Don't get lost 'cause I'm waiting. Summer feelings are waiting, boy. You and me.
Dupa. Tak, słucham. Potrzebuję pomocy. Wypadek samochodowy na Mickiewicza. Trzy osoby ranne. Wszyscy cali? Co? Jeden samochód wpadł do rowu. Wygląda, jakby kierowca miał być nieprzytomny. A jak wygląda? Jak nieprzytomny. Samochód. A co ma do tego samochód? Spokojnie, proszę się uspokoić. Robię rozeznanie. Zacznijmy od tego, co się stało. Wypadek samochodowy. A wszyscy cali? Kurwa, no nie. To przełączę pana dalej.
Mam wyjebane na wszystko.
Halo, gdzie jesteś? W Nowym Jorku. Ja pierdolę. Przemyślałem to wszystko. Liczyłem, że wrócisz do domu. Trochę się zjaraliśmy i stwierdziliśmy, że chcemy zobaczyć petardy. Czy wy chcecie pojechać na Times Square? Dokładnie. Tylko z jedną różnicą. Jaką? Nie pojedziemy, a polecimy. Co kurwa? Tylko problem jest w tym, że balon nam spierdolił. I Jimmy próbuje go sprowadzić na ziemię. Skąd wy macie balon? Jimmy kiedyś nurkował. A co to ma do balonu? Nie wiem. Jak jest Jimmy? Nie musisz się martwić. No chyba, że kangur nam odleci, bo jest w środku. Wszystkiego najlepszego. Hej! Sławek, zobacz tylko, ile osób może udźwignąć taki balon. Stary, mam dość. Znowu się najebałem. Postanowienie było. I chuj. Czaj, że ona nawet się nie przywitała? Cipa. Znaczy ja. Nawet nie podszedłem. Idę spać. Żygać mi się chce. Jestem do niczego. Jeszcze telefon rozjebałem. Rodzice mnie dojadą. Życie nie jest proste. Czasami zastanawiamy się, kim jesteśmy. A rzeczywistość nas weryfikuje. Przez ciebie jestem uzależniony. Jakbyś był uzależniony, to byś nie umiał powiedzieć nie. Nie umiem. No zostawisz to trochę na jutro? Nie. Bęk. Stary, ja jaram przed ruchaniem, przed jedzeniem, przed spaniem, w trakcie spania, po spaniu. Ostatnio w kościele. Moje oczy przez chwilę były tak czerwone, że można by z nich było zrobić światełka na choinkę. Było ścinać te zielone. Wyluzuj. Nie wytrzymam, idę. Trzy, dwa, jeden. Nada się to wiadro.
Tak na gorąco wam powiem. Ogólnie zawsze lubiłem biegać wieczorem i zawsze zdawałem sobie sprawę z tego, że trzeba uważać. I zawsze też zdawałem sprawę z tego, że nie każdy powinien, bo patrząc na kondycję, bądź też jakieś różne inne aspekty, typu czy ktoś uprawia sport, czy nie, po prostu może nie udać mu się czasami uciec. I wiem, że często się zdarza, <clears throat> że różnie to jest interpretowane, czy ktoś skręci w uliczkę, czy nie, tam nie wiem, pójdzie, zawoła, cokolwiek, czy tam ktoś inny powie tak, tak i tak i tak. Ale uwierzcie mi, że szesnaście lat grałem w piłkę i jeżeli dzisiaj już prawie żygałem biegnąc i uciekając przed tym gościem, to już serio trzeba było biec. Uważać na siebie i nie polecam każdemu biegania wieczorami. I nie w każdym mieście, nie w każdej okolicy. Dużo zdrówka.
Trzeba troszeczkę tak dwa, dwa, trzy dni, żeby wrócić do takich stuprocentowej, e, powiedziałbym, no, sprawności fizycznej, żeby do, do, dokładnie, żeby wrócić do swoich, żeby zwrócić do swojej formy, ale wydaje mi się, że to jest tylko kwestia
Mhm. Do takiego swojego rytmu, nie?
Wuja, wydaje mi się, że my tutaj ryby raczej nie złapiemy. Ty i twój stary. Jeszcze dobrze nie zamoczyli, a już chcą wyciągać. Ryby to czują. Trzeba je podejść. Patrz na Jimmy'ego. Powiesz, gdzie byłeś? Powiedziałbym ci, młody, gdybym wiedział. A skąd miałeś tą kulę? Kulę? Tą, co rozjebałeś pobliską bibliotekę. Nigdy nie lubiłem czytać. Czekaj, mama dzwoni. Halo. Czegoś nie rozumiem. Ja tym bardziej. Skoro wy byliście w budynku, to kto rozwalił bibliotekę? Wuja. Sławek Jakub tam jest. Daj mi go. Wuja... Nie ma go. Kurwa. Zadzwonimy jutro. Magda, daj mi tylko klucze do piwnicy. Skąd ty masz tą rybę? I witam serdecznie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I od razu zacznę odpowiedzią na to stwierdzenie. Odbieram je na dwa sposoby. Albo chodzi ci o to, że mam tyle obserwacji mimo małych wyświetleń, albo mam tyle obserwacji i tak mało wyświetleń. Są dwie opcje. Niezależnie od interpretacji, fajnie, że dostałem takie podsumowanie od TikToka za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I jeszcze raz bym chciał, kurwa, tak podziękować, bo powiem wam szczerze, nie spodziewałem się tego. Patrzcie na to. To jest łączna ilość wyświetleń za dwa tysiące dwudziesty drugi rok i ilość obserwacji wbitych. Więc biorąc jeszcze raz twoje stwierdzenie, dokonałem głębszej analizy. Żeby zrobić sto siedem milionów wyświetleń w ciągu roku, trzeba średnio robić dziewięć milionów wyświetleń miesięcznie. A żeby zrobić dziewięć milionów wyświetleń, trzeba średnio robić czterysta tysięcy wyświetleń na dzień. No to zrób, kurwa, jak jesteś taki cwany. Dzięki wam, wariaty, i życzę szczęśliwego nowego roku, dopiero wytrzeźwiałem.
Złamana szczęka. Próba wrobienia mnie w przestępstwo. Zarzuty na dziesięć lat. Co jest paradoksalne. Po tym wszystkim dziewczyna rzuca mnie po pięciu latach związku. Spłacanie adwokata, zrezygnowanie nawet z piłki nożnej po szesnastu latach, ale wróciłem potem. Zgubiony portfel, kłopoty z rodziną, próby wyprowadzki, imprezowanie co weekend, żeby zapomnieć. Przyjaciel po ośmiu latach blokuje mnie dla swojej toksycznej dupy, żeby na samym końcu nie spędzić Wigilii, na ostatnią chwilę znaleźć sobie plan na Sylwestra. I żeby nie było, są na świecie ludzie, którzy mają gorsze problemy, ale tyle razy dostawałem podziękowania za poprawę humoru, że dzisiaj to ja. Dziękuję wam za cały rok, za każde miłe słowo i te chujowe też. Że mogłem robić to, co robiłem, za pięćset siedemdziesiąt tysięcy obserwacji na TikToku, prawie trzynaście tysięcy na Instagramie, za trzydzieści sześć tysięcy subów na YouTubie i oczywiście też na kontach Jimmy'ego za, nie wiem, dwa i pół na Instagramie i chyba piętnaście na TikToku. I za to, że w trudnych chwilach oprócz rodziny mogłem liczyć też na was. Byliście podtrzymaniem na duchu. Dziękuję i życzę wam, żeby dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był dla was najwspanialszym rokiem w życiu. Z tej strony, kurwa!
Kiedy wydawało się, że nic z tych starań nie będzie, teraz okazja na przywrócenie wiary, na przywrócenie nadziei.